Składniki do naszych mielonych kotletów z mięsa z rosołu, oczywiście mięso, skrzydełka, jakaś kość. Dodam sobie też skórki wieprzowe, tak, są to chipsy ze skórek wieprzowych. Dam Wam link, jak takie wykonać. Oczywiście to jest opcjonalnie, nie musicie tego dodawać. Jajko u mnie dwa, bo są XS, sól, pieprz, bułka tarta ketogeniczna, dam Wam link, jak taką zrobić. Koperek, cebula. Mięso obieramy i wrzucamy do blendera. Wrzucam mięso razem z tą skórą. Dodam sobie jeszcze też kawałek selera ugotowanego z zupy. Wrzucamy teraz wszystkie składniki. Dobra, sypniemy sobie jeszcze koperku. Poleżało sobie całą noc w lodówce, więc teraz formujemy kotlety mielone. Masło klarowane rozgrzane, więc wrzucamy nasze kotleciki. Dobre.